Jego dzieciom powodzi, prośmy otoczył błogosławieństwem szpitale, zakłady pracy, wioski i miasta wszystkie. Błogosławieństwa i wsparcia od Jezusa Eucharystycznego. Potrzebujemy tego, aby On towarzyszył wszystkim naszym sprawom, nam żyjącym, ale także pamiętamy o tych, jak najrychlejsze do szczęścia i radości przebywania z Bogiem. A na początku tej mszy świętej, za to może, że tak czasem rzadko, a nawet niekiedy niegodnie spożywamy ciało Chrystusa. Przepraszajmy na początku naszego liturgicznego spotkania. I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego.